Cześć i witajcie w podcaście Olej w głowie. Moi drodzy, od razu szybkie wyjaśnienie, bo ostatni odcinek był nagrany trochę dawniej, z ponad półtora miesiąca temu już pewnie. On sobie leżał, leżał, bo coraz to nowsze tematy dochodziły, także teraźniejszość chcę opiewać tutaj jak najszybciej, żeby te informacje do was jak najszybciej dochodziły i te sprawy najważniejsze. No. Także mam nadzieję, że ten mały występek z tą różnicą audio, bo tutaj, no nie ukrywam, mi się naprawdę bardziej podoba, mam nadzieję, że wam też, po informacjach od niektórych słyszałem również, że tutaj ta jakość się poprawiła znacząco. Co prawda wystarczyło dodać kilka efektów, pozmieniać lekko parametry i wszystko nagle lepiej działa, ale przejdźmy już do tematu dzisiejszego nagrania. Dzisiaj chciałem wam poopowiadać w związku z tym, że jestem tym rocznikiem maturalnym, jak mogliście się dowiedzieć 2 tygodnie temu w momencie, kiedy wy tego słuchacie. Był podcast właśnie, jeśli chodzi o skupienie o maturę, to było 2 tygodnie temu. No i dzisiaj chciałem opowiedzieć o moich ulubionych lekturach, o moich ulubionych momentach z lektur, które są naprawdę, wydaje mi się, nie dość, że przydatne, to jeszcze trafiają w serduszko moje, może trafią również wasze. Chciałem powiedzieć o kilku książkach, powieściach, może też wierszu, o których ja sobie cenię, szczególnie dlaczego, może też dzięki temu poznacie trochę bardziej moją perspektywę, jak to wygląda. Zacznę od książki wydanej kupę lat temu, bo to był chyba 49, a książka nazywa się 1984. Nie pomylcie się. To George Orwell, który pisał tę książkę w inwersji tego tytułu, czyli 48 pisał książkę, w 49 już pojawiła się w druku. No, miałoby to sens. Rok później już została wydana szerokiemu spektrum. Jest czytana do dzisiaj i w moim odczuciu jest szczególnie aktualna i szczególnie poruszająca i jeszcze do dziś będzie ona tak naprawdę taką lekturą ponadczasową, którą będą czytali ludzie za parę, może naście, może 10 lat i dalej będą odnosili ją do teraźniejszości, która będzie ich otaczała. Dlaczego? No, nie będę wam tu streszczał, bo nie od tego jestem, ale w całej lekturze chodzi o to, że władza upośledza. Zresztą na okładce książki widnieje napis: celem władzy jest władza. No, trochę nam daje do zrozumienia, natomiast będę przytaczał wam kilka z cytatów i kilka momentów z tych oto książek, które szczególnie odnoszą się do dzisiejszego dnia, do dzisiejszych lat naszego życia. I takim pierwszym, który chciałbym przytoczyć, który szczególnie jest bliski memu serduszku, dlatego powiem wam jako pierwszy. Normalność nie jest kwestią statystyki. Należenie do mniejszości, nawet jednoosobowej, nie czyni nikogo szaleńcem. Istnieje prawda, istnieje fałsz. Lecz dopóki ktoś upiera się przy prawdzie, nawet wbrew całemu światu, pozostaje normalny. Normalność nie jest kwestią statystyki.
Dlaczego ten cytat? Moi drodzy, moje życie wygląda tak, że często lubię stawiać się po stronie opozycyjnej, pomimo wszystkiego. Tak dla eksperymentu, tak dla rozwinięcia jakiejś głębszej dyskusji i nie jestem, przynajmniej w moim odczuciu, taką opozycyjną totalną, a bardziej taką, do której dąży się, aby dojść do jakiegoś konsensusu. To jest dlatego fajne, bo często pomimo tego, że stanięcie po opozycji wymaga ode mnie, zresztą od wielu innych różnych osób, wymaga tego, aby przedstawić jakiś z pozoru bardzo głupi sposób myślenia, czy też po prostu niekonwencjonalny pomysł, ale wszystko to w dobrej wierze, tak aby lekko może zbić z tropu tę pierwotną ideę, żeby ta idea nie była tak po prostu przyjęta przez ogół, bo każdy się zgadza. Bo wiemy dokładnie, jak to w naszym społeczeństwie wygląda. Niestety, często jeśli coś wydaje się z pozoru super eleganckie dla większości z nas, to po prostu na to przystajemy, nie patrząc na drugą część czy drugi człon, który może zostać jakoś poszkodowany przez to. To taka wstaweczka. No, w lekturze pojawia się Wielki Brat, tak naprawdę z przekładu polskiego to jest Wielki Brat, bo oryginalnie powinno być to przetłumaczane starszym bratem, ale starszy brat nie brzmi już tak bardzo doniośle jak Wielki Brat. No i Wielki Brat, będę posługiwał się tą nazwą, jest takim bossem wszystkich szefów i trochę dyktatorem, bo chce, aby każdy podporządkował się pod jego władzę. No i tak właśnie działa państwo w Oceanii, fikcyjnym państwie wymyślonym przez George'a Orwella. To zachęcam was do tej lektury, bo ona jest, tak jak wspomniałem wcześniej, ponadczasowa i tutaj wiele można wyczytać. I trochę spoilerując, także uwaga, jeśli ktoś nie chce tutaj, to proszę sobie przeskoczyć te 2 minutki. Występuje pod koniec, zresztą pod już drugiej części na pewno lektury, pojęcie takiego pokoju jak pokój 101. I główny bohater trafia tam, oczywiście w ramach kary, którą otrzymał za to, że sprzeciwiał się partii. To nie będę spoilerował, to już za duży spoiler by był. I spotyka w pokoju 101 swój największy lęk, bo tak właśnie ten pokój funkcjonował, że bohaterowie, którzy przychodzili tam, spotykali i mierzyli się ze swoimi największymi lękami, którymi akurat dla naszego głównego bohatera były to szczury. I nie są ważne tu szczury, nie jest ważna nazwa tego pokoju, ważne jest to, że partia rządząca akurat w Oceanii dość metaforycznie miała wgląd i władała naszą podświadomością. Miała wgląd do naszej podświadomości, wiedziała o niej wszystko, wiedziała nasze najszczersze podświadome lęki, tak? I to jest zatrważające. No i autor w głównej mierze pisał tę lekturę, żeby sprzeciwić się komunizmowi i dlatego konwencją tej książki jest to, że gdyby komunizm utrzymywał się jeszcze przez 40 lat, to autor ostrzegał nas, że świat mógłby wyglądać tak jak w jego fikcyjnym świecie. Czy by tak było? <laughs> Dla mnie przynajmniej niektóre elementy są zbliżane dzisiejszemu światu. Jest to Przykre. W lekturze jeszcze występowały takie pojęcia jak Ministerstwo Prawdy. Tak naprawdę było to Ministerstwo Fałszu, bo główny bohater tam właśnie pracował i jego zadaniem było przerabianie faktów z pewnej gazety pod potrzeby obecnie panującej partii. Czy z czym wam się to kojarzy może? Jeśli tak, dajcie znać. No, nie musimy pisać o oczywistych oczywistościach. Poza Ministerstwem Prawdy w mojej ukochanej lekturze występowało również Ministerstwo Pokoju, które zajmowało się notabene prowadzeniem wojny. Tak, Ministerstwo Pokoju prowadziło wojnę. I Ministerstwo Miłości jako organ pełnił funkcję pilnując ładu i porządku. Tak w głównej mierze to żaden obywatel Oceanii nie mógł być w związku i kochać się bez wiedzy obecnej władzy. I tak jak wspomniałem wcześniej, George Orwell w jego przedstawionym świecie, w jego opowieściach przedstawia nam ten okrutny świat, przestrzega nas, wszystkich ludzi czytających tę oto książkę, że w każdej chwili może stać się on prawdziwy. I notka ode mnie, i może już w pewnych momentach stał się prawdziwy. Kończąc opowieść o tej oto książce, przedstawiam wam jeszcze kilka cytatów, które trafiły do mojego serduszka. Uwaga. Wolność oznacza prawo do twierdzenia, że 2 i 2 to 4, z niego wynika reszta. Może to, czego człowiek pragnie najbardziej, to nie tyle być kochanym, ile rozumianym. To na tyle z roku 1984. Przejdźmy do kolejnego autora, Tadeusza Borowskiego, piszącego w współczesności, a raczej podczas wojny i tego, co działo się w obozach koncentracyjnych tym razem. W jego opowiadaniu szczególnym mi, Pożegnanie z Marią, pisze na samym końcu. Moi drodzy, sam koniec to jest ostatni koniec, <laughs> ostatni cytat, ostatnie słowa w tym oto rozdziale. I pisze on: jak się później dowiedziałem, Marię,jako aryjsko-semickiego mischlinga, wywieziono wraz z transportem żydowskim do osławionego obozu nad morzem. Zagazowano w komorze krematoryjnej, a ciało jej zapewne przerobiono na mydło. Czajcie? W sensie, może bez kontekstu nie wybrzmiewa to tak dobrze, ale Maria była jego ukochaną. Mówi się, że Tadeusz, czyli główny bohater, tak naprawdę utożsamia się go z Tadeuszem Borowskim, natomiast nie mówcie, że bohater to autor jednocześnie. Więc Tadeusz i Maria to tak naprawdę Maria również jego żona, lecz również nie można jej utożsamiać, to polonistyka tak działa. Maria była jego ukochaną i vice versa, Maria była ukochaną. No, Tadeusz był ukochanym Marii. <laughs> I on pisze z taką lekkością, że tak wyglądała rzeczywistość w obozach. Tak po prostu. Po prostu w pewnym momencie zabrano ją, wywieziono, zagazowano, a ciało jej pewnie przerobiono na mydło.
Z taką lekkością mówić to świadczy o zaniechaniu pewnych przeżyć i pewnej moralności, która jest dla nas, przynajmniej wydaje się normalna, wtedy utracona. Do tego przejdziemy za niedługo w innym opowiadaniu z podobnego czasu. Jednak jeszcze jedno przeczytam wam z pożegnania z Marii. Słuchaj, Henri, czy my jesteśmy ludzie dobrzy? Czemu się głupio pytasz? Widzisz, przyjacielu, wzbiera się we mnie zupełnie niezrozumiała złość na tych ludzi, że przez nich muszę tu być. Nie współczuję im wcale, że idą do gazu. Żeby się ziemia pod nimi wszystkimi rozstąpiła. Rzuciłbym się na nich z pięściami. Przecież to jest patologiczne chyba. Nie mogę zrozumieć. Nasz bohater Tadeusz w jednym dniu pracuje jako osoba, która ma za zadanie sprzątać ciała zagazowanych czy po prostu umarłych, którzy zostali przywiezieni w celu skategoryzowania ich ku temu, aby szli albo do obozu, albo prosto do gazu. I on jest na nich wkurzony, on już nawet jednocześnie cierpi, jest wkurzony, bo ile to nowy człowiek, to tyle nowych trupów. Mówi się w tym opowiadaniu o najbogatszym transporcie, jaki miał miejsce pomiędzy Sosnowcem a Będzinem. Wówczas wrywali sobie złote zęby nawet i szukali po przeróżnych zakamarkach ciała, w miejscach intymnych kobiet i w jeszcze gorszych miejscach, które nie służą do przechowywania rzeczy. Obrzydliwe jest to coś, czego my trudno nam jest zrozumieć, ale po to właśnie istnieje literatura, po to właśnie istnieją filmy, które obrazują tamte momenty, tamte czasy i oddają swoje przeżycia tamtych czasów. Tutaj Tadeusz Borowski pisze o sobie, tak? Pisze o tym, jak to wyglądało z jego perspektywy. I uwaga, ostatni cytat z tego opowiadania. Jest prawo obozu, że ludzi idących na śmierć oszukuje się do ostatniej chwili. Jest to i jedyna dopuszczalna formalitość. Tadeusz nie mówił im, że idę na śmierć. Zresztą, tak jak w tym cytacie było zawarte, jest takie prawo, że w ogóle się nie mówi, nie odpowiada na pytania, że idzie się do gazu, idzie się na pewną śmierć. Niektórzy mówili, że swoim bliskim, jeśli już ich spotykali, czy przyjaciołom z Francji, którzy przyjeżdżali, że idą się kąpać, myć. I z takim przeświadczeniem umierali. To tyle z tego. Kolejną lekturą nie oddalającą nas od tych czasów, ale przenoszącą nas do lagrów, czyli lagry to te rosyjskie obozy, tym razem pracy niekoncentracyjne.
I tu lektura Inny świat Gustawa Herlinga Grudzińskiego i również jedno z opowiadań, które trafiło najbardziej, czyli Nocne łowy. Bohaterka tego opowiadania, Marusia, była gwałcona przez 8 oprawców, w tym przypadku urków, czyli więźniów usytuowanych na samej górze, tak bym powiedział, oprawców, recydywistów, którzy traktowali wszystkich i wszystko z góry. Po tej gwoli wyjaśnienia ja, moi drodzy, pozwolę sobie przeczytać ten straszny, jak dla mnie, moment, w którym jest opis Gustawa Herlinga Grudzińskiego a propos gwałtu, także to ten moment. Powlekli ją, trzymając za ręce i głowę o rozwianych włosach. W dół, wklęśnięcia na zawaloną śniegiem ławkę, która sterczała czarną kresą, poręczy w odległości 20 metrów od baraku. Pierwszego przyjęła wściekłym wierzganiem oswobodzonych nagle z żelaznego uchwytu nóg, ale rychło ucichła znowu. Zdławiona spódnicą zarzuconą na głowę i ogromną łapą kowala, przyciskającą przez płótno jej twarz do blatu ławki. Pierwszy przygwoździł jednym kolanem jej prawą nogę do oparcia ławki, a drugim wparł się we wewnętrzną stronę uda zamierzonego w próżni, które kleszczowym ruchem próbowało zewrzeć się jak ramię zawiasu. Gdy dwaj po bokach trzymali ją za ręce, pierwszy półklęcząc zdzierał z niej majtki i odpinał spokojnie spodnie. Po chwili jej ciało zakołysało się konwulsyjnie, tak że kowal musiał ją w takt nierównych drgań popuszczać lekko, rozszczepiawszy kaganiec swej dłoni na jej głowie. Drugi i trzeci mieli już ułatwione zadanie i ośmieleni nagłym spokojem jej ciała próbowali niecierpliwymi dłońmi odszukać w pomiętym kłębku spódnicy i bluzek jej piersi. Przy czwartym jednak udało się jej uwolnić głowę z rozluźnionego uścisku palców kowala. W mroźnej ciszy żony rozległ się krótki gardłowy krzyk, nabrzmiały łzami i zduszony kneblem z sukna. Ściągnęli ją z ławki i jak kukłę z machmanów powlekli za barak, do latryny. Po jakiejś godzinie siedmiu wróciło do baraku. Zaraz potem spostrzegłem kowala, odprowadzającego dziewczynę do baraku kobiecego. Szła wolno, potykając się i zataczając na ścieżce. Z głową przekrzywioną na stronę i rękami skrzyżowanymi na piersiach, podtrzymywana w pasie mocnym ramieniem swego towarzysza. Tak oto było, moi drodzy. To koniec tego cytatu. Mam nadzieję, że trafiło do was ono i tak, bo audiobooki, gdy nie patrzy się na tekst, przynajmniej do mnie nie trafią tak bardzo, ale mam nadzieję, że swoim głosem potrafiłem przekonać was, w sensie tutaj, do czego tu przekonywać, ja bym nie chciał przekonywać do tego, ale do tej okrutnej rzeczywistości dzianej się w tamtych latach.
Przejdźmy jednak do czegoś pozytywniejszego i lalki Bolesława Prusa. Tam moją ulubioną postacią Stanisław Wokulski jako pozytywista, a może zagubiony romantyk, który stety, niestety uganiał się za Łęcką Izabelą. No biedak. Ja lubię w jego postaci właśnie te zachowania pozytywistyczne, że jemu jednak zależało na nauce, że on potrafił docenić i pocieszyć innych również i był takim, właściwie ciężko go nazwać i pozytywistą, i romantykiem. Tutaj świat polonistyki sprzecza się w dwie różne strony. Ja doceniam w jego postaci te zachowania pozytywisty, choć romantyka nie da się mu odmówić, bo ubiegał się za nią i to było złe. Także w tej postaci akurat miłość jest nie najlepsza, ale jednak jeden z fajnych cytatów. Człowiek jest wtedy najszczęśliwszy, kiedy dookoła siebie widzi to, co nosi w sobie samym i ta myśl powinna mu przyświecać. To mój ulubiony, chyba z lalki. Taki pamiętam, taki znalazłem. Świetną też jest relacja, jaką mieli Rzecki i Wokulski. To jest tak naprawdę w moim odczuciu jedyna prawdziwa relacja przyjaciół, którą dostrzec możemy w tych obowiązkowych lekturach, choć to moje zdanie, to podkreślam. I niestety, jeśli już muszę coś czytać, to takie rzeczy. <laughs> I ostatnie, niespodziewany mój guess, ale wiersz Juliusza Słowackiego, Testament mój. Moi drodzy, dość wymowna nazwa, Słowacki, tak, to ten, który bił się z Mickiewiczem. Ogromnie cenił przyjaźń tych, którzy go rozumieli i cenili. O nim samym mówi jego postawa, fakt, że zgodził się spełnić rolę wieszcza bez sławy i pochwał. Odchodząc, nie prosi swoich przyjaciół o łzy na jego pogrzebie. Jedyną prywatną prośbą, którą odnajdujemy w tym oto wierszu, jest apel, aby jego ciało zostało po śmierci spalone w aloesie i oddane jego matce. Niech przyjaciele moi w nocy się zgromadzą i biednie moje serce spalą w aloesie. I tej, które mi dała to serce, oddadzą. Ładne, nie? Aloes był symbolem pamięci i trwałości uczucia. Poeta pragnie ponadto, by jego przyjaciele dalej walczyli, w razie potrzeby stanęli na czele narodu i oddali swe życie, aby byli kamieniami rzucanymi na szaniec. Tu motyw patriotyzmu tak powszechny w tamtej literaturze. Lecz zamilkłem. Niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec. A kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec. Mi się zawsze podobało ten cytat. Kamienie na szaniec przez Boga rzucane, bardzo, bardzo ładne. Tak. A póki okręt walczył, siedziałem na maszcie, a gdy tonął z okrętem, poszedłem pod wodę. To ostatni cytat z tego wiersza, z tego testamentu.
Tak się mówi o kapitanie, że powinien z topiącego się okrętu ratować jako ostatni. Uratować wszystkich i wyskoczyć ostatni. A jeśli nie zdąży, to z okrętem iść pod wodę. I w taki sposób określa się Słowacki, że on dał z siebie wszystko. A teraz razem z okrętem idzie pod wodę. To tyle, moi drodzy, z tych moich wybranych, ulubionych lektur, opowiadań, tekstów, wierszów. Choć brakuje tu wielu, ale czas jest ograniczony i tak dłuższy odcinek. Spuentuję go jednak jednym z ładniejszych cytatów, który przy poszukiwaniach moich ulubionych właśnie odnalazł mi się. Nie jest to cytat z żadnej książki ani powieści maturalnej, a wręcz po prostu cytat sam w sobie piękny, mądry i szlachetny. Moi drodzy, tym zakończę. Tolerancja to gotowość przyznania przedstawicielowi innego światopoglądu tej samej dozy inteligencji i dobrej woli, co sobie. I to jest ten cytat. Tolerancja. To jest chyba w końcu poprawna definicja, którą odnalazłem, którą sobie przypomniałem. Kiedy ktoś nas poprosi o zdefiniowanie tolerancji, czym według ciebie jest, to mamy trudność. Ja będę odwoływał się do tego odcinka. Tutaj będę zsyłał wszystkich, bo cytatów się raczej nie pamięta, ale dobrze się wspomina i ten cytat wspomnijcie dobrze. Tolerancja to gotowość przyznania przedstawicielowi innego światopoglądu tej samej dozy inteligencji i dobrej woli, co sobie. I co sobie i wam życzę to wszystkiego dobrego i do usłyszenia już za tydzień. Trzymajcie się serdecznie. Bye!